Gdzie to jest? O nie, <laughs> o nie. <laughs> Mówiłem? Zrobiłem zakończenie, ale nie mogę tego zakończenia zrobić, bo w tym miejscu sprawdzałem, nie było nic. A teraz sprawdzam i jest coś. Teraz mamy zlepek, patrzcie. Wyjąłem już około 20 może. Mamy ten sam teren, co w poprzednim odcinku. Wracam na to miejsce, żeby sobie pokopać. Powiem wam, niekoniecznie jakieś tam nie wiadomo co, bo <laughs> na pewno zacznie się PRL-ami. Zresztą tak się chyba zaczęło już. Zobaczcie, tu akurat łopatka padła na to miejsce, a tu mamy, proszę bardzo, 5 zł znowu. Już było w tym miejscu na poprzednim filmie. Jeszcze powiem tylko jaka data. 7-7 z tego co widzę. Także Tarnogrodzki byku, pozdrowionka. A ja co, do następnego dołka. Jest kolejna moneta. Ja tu powiem wam, bardziej liczę na biżuterię, bo tutaj jak siedzieli i PRL gubili. No jest 20 groszy. Ale mam serię teraz tych czterech chyba odcinków. Chyba rekord świata w PRL-ach. Tu mamy, nie wiem, który to jest, 86? Akurat zawsze na dacie musi być, czy 67 chyba. Albo pierwszy, <laughs> dobra. Pozdrawiam was. W każdym razie mówiłem, że liczę na biżuterię, bo skoro są PRL, to może być i biżuteria. No i proszę. Tym razem znowu przydała mi się nożołopatka od Emilii i Andrzeja. Bo powiem wam, że 2 złote. Także zbliżam się szybko do normy. PRL-owskiej normy, co prawda, ale co tam. Te monety przynajmniej w fajnym stanie tu wychodzą. Tak jak widzieliście na poprzednim filmie. Tutaj jest 70 chyba Kurde. Trzeci? 83, jakby co. Pozdrawiam was. Żeby nie było. Obok mam kolejny sygnał. Dokładnie tutaj. Już wbiłem sobie tutaj łopatkę swoją. Kurde, to mi wylatuje. To jest taka blokada na kamerę, żeby z uchwytu nie wyleciała, bo ona już te zatrzaski się dawno połamały. A to się najszybciej łamie. I muszę o... Tutaj gdzieś. Tu. Spróbuję paluchami wygrzebać. Coś czuję, coś czuję. Coś... O! No dobra. <laughs> Trzeba się na te dziadowskie kleszcze normalnie, powiem wam, znikąd się pojawiają. Patrzcie, podważam łopatkę i już widzę, że norma PRL-owska dzisiaj siedzi. Mamy koźlejny 80 i pierwszy 20 groszy. No i teraz wiadomo, co ponad, to ponad normę. <laughs> Nie? Większy nominał 50 groszy. Ale żeby chociaż jakaś spinka, powiem wam. Żeby jakieś byle co, nie ma nic. No 50 groszy mamy. 49. Ale to powiem wam dziwne. Tu się nie spodziewałem 49 akurat. Także panie Antoni, pozdrowionka, kolejny film, chyba trzeci z rzędu. Mam 49, wiadomo, tu najbliższe mi tereny to tylko takie monety. <laughs> Także do następnego dołka. Obok 49 będzie pewnie następny. Albo kapsel, bo tu ich tyle, że polmosów masakra. Gdzie to jest? O nie, <laughs> o nie. <laughs> Mówiłem? Ole kurcze. No, kurde, że dziabłem to.
Słuchajcie, mam dewo. Zobaczcie, jakie śliczne. Ale przejechałem troszeczkę. Kurczę, no. Ale to tylko takie jednostronne. Tutaj numer 5. Ale Matka Boska, kurczę, no zobaczcie. Ale ładna. Jakiś nietypowy, bo taki na 3T jakby. No, także różnorodność, o to chodzi. Mamy dewo. Zaraz tutaj sprawdzę, czy nie było łańcuszka jakiegoś do tego. Aluminium, wiadomo, nie? Ale jest. Dobra, mamy kolejną monetę tutaj. Powiem wam, że jest sygnałów. No setki, setki sygnałów. Kolejne 20 groszy. Ja już nie będę wam chyba pokazywał każdego, bo to nie ma sensu. Tym razem mamy 72, tylko żebym sobie dobrze tą monetę tutaj wyciął na zdjęciu. No i tak jak mówię, no już nie będę za każdym razem tej dwudziestki, może jak inne jakieś nominały ciekawsze będą, to pokażę, nie? Są współczesne jakieś tam grosze, 2, 5 groszy, też nie pokazywałem, bo to no wiadomo, nie? Także idziemy za czymś ciekawym. I powiem wam, tak się właśnie, jak ja ostatnio mówiłem, fajnie kopię, bo cały czas się kopie, cały czas się coś znajduje, cały czas jest szansa, nie? Także jest super, powiem wam. Naprawdę. <sighs> Ale tu sygnałów jest, ale w końcu trafia się jakiś większy nominał, jak 5 groszy, 50 groszy z jakieś 7-8 centymetrów. Także już to w ziemię trochę wrosło. No, tak ziemia zabiera, widzicie. Ale jestem, powiem wam, już styrany jestem tym kopaniem. Tu mam takie niepozorne coś, ale powiem wam, to jest taka od namiotu. Tutaj linka przechodziła, nie wiem, to jakoś się ściągało, naciągało, nie wiem, co się tym robiło. I to jest dobry znak, że tutaj mógł stać namiot. Powiem wam, że zaraz zobaczycie, ile tu jest sygnałów. Spróbuję wam to podgłośnić jakoś. No. Cały czas. Cały czas i raz idę w tym miejscu, nie ma dobrego sygnału, drugim razem jest inny kąt, inna wysokość, może cewką inaczej. Powiem wam, że tu musi być dużo rzeczy, tylko po prostu jest dużo też śmieci, nie? Ognisko tam w tym miejscu też sobie odpuściłem. Ale dobra, bez marudzenia i do następnego dołka. A w tym dołku, powiem wam, jest moneta. Jest oczywiście PRL, nie? 20 groszy, wcześniej było 10 groszy, nie nagrywałem, no ale że to jest 7-8, no to pozdrawiam Emilię Cios od Andrzejka Ciosa Tarnogrodzkiego. <laughs> No, 20 groszy, było 7,7, jest 7, no 8. Same PRL.
Obiecuję, że już następnym razem wrócę na jakieś fenolowe pola. <laughs> Gdzie to było? O, zobaczcie, kolejna dwójka. Dobra. Już nieważne, który to rok, bo nawet nie widzę. No kurde, powiem wam, jest masakra. Same PRL. Ciekawe, ile tego mam, jak na rękę tego wezmę. Jak na rękę to wezmę, o. A to jest właśnie to, co mnie martwi, powiem wam. Jak kopiemy gdzieś, bo patrzcie, tutaj są dziury normalnie. To są moje dziury, od razu mówię, że to są moje dziury, tylko moje dziury były zakopane. Przez 2 dni coś to wykopało. <laughs> Z powrotem, popatrzcie. Rozkopało moje dziury. Oczywiście nie był to człowiek. Najprawdopodobniej jakieś zwierzę, bo tu ślady są. Tu, tu i tu. I było po prostu ziemia zmiękczona. I to zwierzę uznało, że sobie podkopie tam może jakiegoś robaka. No i wiecie, jak idziemy gdzieś, ja nie mówię, że tam te rzeczy, co ostatnio pokazywałem, że tam butelka na wierzchu leżała z tym korkiem, że to było zwierzę. To nie było wtedy zwierzę. Takie większe doły to raczej wątpię. Ale zdarzyć się może tak, że pójdziecie kopać i wam ktoś, bo mi się tak zdarzyło już nieraz, na 4 łapach wam ktoś <laughs> powtórzy wasze dołki. No. Kurde, zastanawiam się, czy bym to kopnął.
Wcześniej było taki gorszy dźwięk, ale zobaczcie. To chyba była jakaś bransoletka taka. No raczej to nie był drut tak popleciony. Kurde, jest biżuteria kolejna. Wśród czerwonych mrówek tutaj. O! No ja mówiłem, kurde, tutaj. Tam gdzie są PRL-e, tam jest też biżuteria. No nic innego to chyba nie było, tylko wiecie, taki kolor teraz przybrało, że to... A może nie, nie wiem. Kurde, przykleiły się jakieś te... dziwne. <laughs> Zaraz będę kończył, powiem wam, bo ile tutaj można siedzieć. W jednym miejscu siedzę cały czas, no. Na tym o takim pasku tutaj. Ja tu grzebię, co tu jest, tu szukam, patrzcie, jakiś kwadracik. Już wiem, co to jest, taka była mini kłódeczka. Mała. To zgniło, został tylko ten kwadracik. Kolejny moniak był głębiej, ale to nic innego jak kolejne 2 złote. Nie wiem, po co ja to już pokazuję, po co ja to nagrywam, może tego nawet nie pokazywać. To trzecia dwójka, no to co? To jest to samo cały czas. <laughs> Powiem wam, na Fenola dzisiaj nie ma szans. Mam jakiś temat taki nagrany na następny wypad, bo tak chciałem tu przyjść, sprawdzić to miejsce jeszcze w miarę, jakoś tam nie powiem, że dobrze, bo to dobrze się nigdy nie sprawdzi. I powiem wam następny temat łąka, ale to dobro, nic nie, na razie nie mówię, bo nie wiadomo, czy to będzie w ogóle, czy następny nie będzie po prostu wypad z Krystianem, nie? A teraz uwaga. <laughs> Widziałem coś większego. 20 polmosów dalej. Jeszcze jedna dwójka z PRL-u. A? <laughs> Zobaczcie. Jest piątal. O, ale jak głęboko ten piątal był. Co jest grane, powiem wam. Zaraz sprawdzimy, czy jeszcze nie ma. Kurde, jak się ja obłowiłem dzisiaj. Niestety. Szkoda, jeden piątal tylko. <laughs> Ale jeszcze jest jakiś sygnał, powiem wam. Tutaj o. Zaraz wyjmę kamerę. Zaraz zobaczymy, co to jest. Koło tego piątala. Smęci tak brzydko.
Dobra, wiem, że jest tu. Ja pierdzielę. No to wiadomo, czemu to tak smęci. Co to jest? Dycha albo 10 groszy, kurde. Jednak się sypło, powiem wam. Dobra. Patrzcie, jeszcze jedna szansa. Ja zaraz zapamiętam, to tu jest. Tutaj było. Zobaczymy, co to za szansa. Uwaga. Kapsel. <laughs> Dobra. Tu na tej górce ciągle są sygnały. Ciągle, o, na przykład tutaj. Następny. Ale tu już jest ładny sygnał. Tu leży złotówa. No to złotówę już pokażę. Ale to jest zaklejone. Który tam będzie? 80? Drugi. 82. Czekajcie, bo tu jeszcze sygnał jest. Ja pierdzielę, ile tu jest sygnałów. Cicho, coś tam leci. Co to leci? Co to leci? O, polmos leci. Patrzcie, to są normalnie muniaki przykryte tymi polmosami. Dzisiaj powiem wam tyle, że było to, co było.
No fenola to ja nawet nie liczyłem. Ale myślałem, jakaś biżuteryjka srebrna, może jakiś pierścioneczek. Trafił się co prawda medalik, trafiła się jakaś tam, nie wiem co to jest, ale to bransoletka. Także.
Słuchajcie, wcześniej znalazłem złotówkę przed chwilą. Zrobiłem zakończenie, ale nie mogę tego zakończenia zrobić, bo w tym miejscu sprawdzałem, nie było nic. A teraz sprawdzam i jest coś. Zobaczcie, po pierwsze, jest złotówa, druga już była. Do kieszeni wsadziłem. Teraz mamy zlepek, patrzcie. Dwie monety. O, to trzy monety. <laughs> Zobaczcie, tu są trzy monety. Cztery monety, przepraszam, cztery monety. Cztery. Patrzcie. A tu cały czas piszczy. Ja pierdziel. Czy to możliwe, że tak głęboko jeszcze będą? Kurde, moja szmatka. Patrzcie, następne. Piąta moneta. W jednym dołku. Patrzcie. Jeszcze piszczy. Ale tam jakaś twardsza ziemia. Twardsza ziemia pod spodem. Jestem królem PRL-u, nie ma co.
Czekajcie, tu coś, patrzcie. 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Ja pierdzielę. 6 monet na koniec. Patrzcie. Co to? Niemożliwe, że tu jeszcze kolejne są. Co to jest? A nie, to polmos. Dobra, polmos tu na bok. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, 6 złotych. W sumie tamte dwie to 8 złotych. <laughs> Ja pobiłem chyba rekord dzisiaj monetowy. A części tych monet wam nie pokazywałem. No bo ile tych dwudziestek będę pokazywał, tych dwójek. Jeszcze taka mała aktualizacja. Powiem wam, że zrobiłem zakończenie, bo tam wyszły te zlepki, inne badziewie. Wyjąłem już około 20 może złotówek tutaj. <laughs> 20 powiem wam. Co najmniej. Złotówki, 2 złote jedno i 50 groszy jedno i same złotówki. I cały czas są sygnały, także już nie będę tu zmieniał tych podsumowań. Także to tylko tyle. Stoję cały czas w jednym miejscu. Później na końcu wam to w ręku pokażę, bo przecież nie będę każdej złotówki nagrywał po kolei, nie? W ręku ile tego jest, a na pewno rekord pobiłem dzisiaj. Na pewno. Słuchajcie, dzisiaj było to co było. Same moniaki z PRL-u były. No ale wiecie, tak jak powiedziałem wcześniej i w tamtym poprzednim odcinku, fajnie się kopie, jak są krągłości. Także mimo, że były same PRL-e, ani jednego fenola, był medalik dla urozmaicenia i tam niby bransoletka i dosłownie same, zobaczycie ile nawaliłem polmosów i kapsli. Ale między tymi polmosami i kapslami są monety PRL-owskie, co prawda. Także powiem wam, że <laughs> ja jestem spełniony. I tyle. Pamiętajcie, że jak wam się podobało albo się nie podobało, nie wiem, zobaczymy po waszych tam komentarzach. No ale pamiętajcie, że jak się jednak podobało, to łapka w górę, subskrypcja i komentarz to jest nagroda dla twórcy. Jeżeli jeszcze jesteś tu widzem, który pierwszy raz mi odwiedził, to pamiętaj, że ja nie tylko PRL kopię, że mam też inne na koncie swoim tam znaleziska. Zapraszam do starszych filmów, a ja już po prostu nie przedłużam i zapraszam was do następnego filmu, bo z tego będzie na pewno jeden film, a następny, nie wiem, może z Krystianem, a może sam dalej, ale już chyba nie tu na pewno, to sobie zostawię na inny czas, także bywajcie, trzymajcie się, na razie.